Okej, muszę zdążyć, zanim mama przyjdzie. Normalnie niczego nie zapowiadający się prank, nie? Muszę tu teraz coś zrobić, żeby mama się dziwiła. Okej. Okej. Tu, o, tu na ziemię, a w sumie to zrobię taki dobry prank. Poczekajcie. Poczekajcie wszyscy. No po prostu prank na stówę wypali. Ona nie dość, że tu będzie musiała nadarudzić, żeby tu wejść. I oczywiście nie wejdzie tu. Muszę znaleźć jakąś sekretną skrytkę na nagrywanie. Czekajcie. O. Zobaczmy. Jeszcze gdyby tylko. Okej, jest perfekcyjnie. Okej. No i teraz pora przetestować prank. A więc widzimy się, jak moja mama przyjdzie. Pa.